Witam serdecznie, kto mnie tam ogląda. Święta minęły, wiosna się zaczęła, wszyscy się chwalą, jak pracują w ogródku. Też miałem pracować, ale niestety u nas deszczyk pada od czasu do czasu, nieduży, no ale wszystko moczy. Więc postanowiłem na wiosnę przesadzić oto tę cytrynkę. Widzicie, jest taka wysoka, że aż się ze stołu ugina pod sufitem. W rzeczywistości to ona jest taka wysoka. O, porównamy tu ładnie. Do sufitu jest jeszcze troszeczkę. O, jest taka piękna. No, nie wiem, czy mi się to uda odwrócić telefon, by pokazać, że jestem i jednak troszeczkę od niej mniejszy. Z tą cytryną mam pewien problem, ponieważ oprócz gałązek tu wypuszczonych nie chce się wyżej rozkrzewiać. Rośnie, o, jak widzicie, ucinałem tutaj. O, gdzież to jest? O, tu uciąłem, jak palcem pokazuję, to ona sobie wypuściła jeden znowu. O, tu obciąłem, o, proszę bardzo, tu widać, o, obcięcie, a ona z powrotem wypuszcza, wypuszcza, no to przyciąłem ją jeszcze tu, aż tu proszę, o, widać ładnie, tu jest obcięcie. No to tym razem zrobiła mi kawał i zamiast rosnąć do góry, to się po prostu skrzywiła. Nie wiem, czy to brak substancji odżywczych, czy jakiegoś innego jeszcze nawozu. Dlatego na wiosnę postanowiłem dać troszeczkę większą doniczkę. O, tu porównanie dwóch doniczek. Ta jest mniejsza, ta powinna być większa. O, proszę. I tak się pięknie zakorzeniła, że właściwie To nie dziwię się, że ona nie chce prosto rosnąć. No to nasypię ziemi do doniczki. Oczywiście ogrodnicy mnie tam będą fachowcy krytykować, ale ja jestem starym amatorem, który niejedno już kwiatek przesadził i mam swój sposób. Biorę całą bryłę. No, troszeczkę za dużo dołożyłem. To wyciągnę. Nie ma problemów. O. I kupiłem sobie takie, taką ceratkę. Ona się powinna takie korytko utworzyć. No ale niestety mi się nie chce pracować w korytku. Wolę na takiej płaskiej. No i mamy już tu przerzuconą. A teraz wystarczy, że lekko o, podsypię, podsypię ziemię. Tak, z jednej strony, później z drugiej strony. Wiecie, to jest tak jak ze śrubami. Jak trzeba przykręcić coś, to najlepiej jedną śrubę przykręcić, a później po drugiej stronie, a później znowu gdzieś jakiś inny skos znaleźć, tak żeby wszystko było elegancko się trzymało. No to, to ja robię to samo. Z jednej strony nasypałem, z drugiej strony nasypałem mniej więcej, mniej więcej. O, utrzymuję tutaj środeczek doniczki. O tak. I tu dosypię znowu. A teraz sprawdzenie, gdzie mi brakuje. No ci, co się boją dżdżownic, niech się nie obawiają, to jest ziemia kupiona, ponieważ mimo, że mam swoją ziemię, swój kompost, to jednak do kwiatków doniczkowych używam kupionej ziemi, dlatego że jak się doczytałem w poradnikach, swój kompost musiałbym prażyć przez całe jakieś tam dwanaście godzin w temperaturze jakiejś takiej wysokiej, czyli w piekarniku praktycznie. No a później taką ziemię wsadzić, nie wiem pojęcia, czy się te wszystkie składniki odżywcze nie rozłożą na czynniki pierwsze.
Dlatego ja po prostu kupuję ziemię. Jest jeden szkopuł z tą ziemią kupiony, że lubią się w niej utrzymywać jakieś tam ziemioródki, czy tam coś tak, czy ziemiorki, jak tak się doczytałem w internecie. No i wszystkie sposoby, jakie tam są podane, zastosowałem, no ale ziemiorki nie chcą się wynieść z moich doniczek. Więc mam swój inny sposób. Szukam petów, bo nie palę, to nie mam swoich, ale szukam petów takich bogatszych w nik, w tytoń i po prostu robię herbatkę. To jest najbezpieczniejszy i najszybszy sposób. No, skoro się już tak pięknie, pięknie mi tutaj udało posadzić. Ej, dlaczego mówiłem, że ogrodnicy mnie skrytykują? Ano dlatego, że nie otrząsnąłem korzeni tej cytrynki. No ale widzicie, yy, oczepując, mogę uszkodzić znacznie system korzeniowy i nie wiem, jakby ta cytrynka to przetrzymała. A ponadto, jak widzieliście, tam ziemi nie było dużo, więc nie było specjalnie sensu to oczepywać. No, na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich i mówię do następnego.